Dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmie, a dzisiaj klasyk, ale najpierw łapka w górę dla zasięgu. Mamy klasyka od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, jeśli się mylę, to mnie poprawcie, a mowa tutaj o Elizabeth Arden Green Tea. Myślę, że nie muszę nikomu przedstawić, przedstawiać tej kompozycji zapachowej. Zielona, klasyczna Green Tea Elizabeth Arden, za mną tło również zielone, które spadło. Była promocja w Rossmannie i musiałem sobie odświeżyć i zakupić ponownie flakon Elizabeth Arden. Z tego względu kolekcjonuję zbytnio flakonów, ale chyba zacznę to robić. Zacznijmy od flakonu. Flakon ma plastikową zakrętkę, bardzo plastikowy atomizer. Ech, szkoda. Jest taki po prostu, wygląda to tanio. Szkło jak szkło, bardzo klasyczny, bardzo taki nie rzucający się w oczy. Boję się tylko, że właśnie słyszycie, że to zaraz mi wyleci, jak mocniej potrząsnę. No nie wiem, nie podoba mi się to, jak bardzo tanio jest to zrobione. Na promocji był w Rossmannie za trzydzieści dwa złote trzydzieści i oczywiście jest to E D P. Zerkając sobie na Fragrantikę, tam jest ogrom nut wypisanych. Totalnie nie wiem dlaczego, ponieważ zapach jest czysty, jest świeży i jest cytrusowy. Otwarcie, e, przypomina nam takie świeże, cytrusowe, orzeźwiające lato. Bardziej tutaj czuję mandarynkę, trochę mięty i właśnie cytrusy. Myślę, że to jest właśnie cytryna. Tutaj też zerkam sobie na te nutki. Jest rabarbar i może faktycznie trochę tego jest, bo wyczuwa się tą kwasowość, ale nie jest kolońska. Zgadzam się w nucie serca, że jest jaśmin i ten jaśmin jest taki bardzo wesoły i jest bardzo lekką wonią. W bazie mamy oczywiście zieloną herbatę, którą wyczuwa się w sumie moim zdaniem od początku tej kompozycji. Kminek, goździk, bursztyn, nie czuję tego w ogóle w nucie bazy. Rozwija w ogóle się na mnie zupełnie inaczej, więc może powiem Wam o moich odczuciach. Od razu wspomnę, że kocham tą, tę woń. Kocham tę woń za świeżość i cytrusowość i zieloność. Dla mnie jest to zapach zielonej herbaty z cytryną i kwiatami, białymi kwiatami, które są wiosenno-letnie. One gdzieś tam wybrzmiewają jako tło, ale tym pierwszym, takim najważniejszą nutą, którą czujemy przez cały czas, to jest właśnie taka cytrusowa, orzeźwiająca, zielona herbata. Uśmiecham się, bo daje mi to energii, napawa mnie optymizmem ten zapach. On na mnie ciągle pachnie cytrusowo. Natomiast jego trwałość jest strasznie słaba, bo to około półtorej godziny, niestety. Później zapach staje się bliskoskórny, około dwie godziny, czyli razem można powiedzieć, że zapach na mnie utrzymuje się około trzech do trzech i pół godziny.
I dobrze, i niedobrze. Szkoda, że tak krótko, natomiast tak jak już wcześniej Wam powiedziałem, ja flakony biorę ze sobą, pryskam się co jakiś czas, żeby odświeżyć, przypomnieć sobie i innym dookoła, co mam na sobie, dlatego nie ma problemu, ja się dozuję co jakiś czas i dla mnie on pachnie cały dzień. Natomiast jeśli bym zapomniał zapachu ze sobą, no to te trzy godziny i ani godziny dłużej. I mimo że kocham kompozycję bardzo mocno, to flakon jest słabej jakości, projekcja jest raczej słaba, ale jeśli ktoś lubi tak jak ja jednonutowce czy proste zapachy takie e, klasyczne, zjeżdżam, to myślę, że się to spodoba e, osobom, którą, które lubią prostotę. No bo on pachnie cytrusowo, świeżo, trochę miętowo, zielono, jak zielona herbata. On się nie zmienia u mnie, nie jest zbyt mdlący, cały czas jest świeżo i radośnie. Jako pasjonat perfum uważam, że powinno się mieć ten zapach. On ma historię, jest jakiś tam sentyment. Ja, moja babcia nim pachniała, ja go gdzieś czuję na ulicach. Ja się nim lubię pryskać. A że zbliża się bardzo blisko lato, o ile nie wypuszczam tego filmu w lato, to myślę, że ta woń będzie całkiem w porządku. Jestem bardzo ciekaw, jakie Wy macie odczucia odnośnie Elizabeth Arden Green Tea. Dziękuję Wam za dzisiejszy film i do zobaczenia w następnym.